Witam w kolejnym odcinku. Dziś przeczytałem coś, co nie daje mi spokoju. Historia z frontu na Ukrainie. I to nie o czołgach ani o rakietach, lecz o jednym przechwyconym dronie. Na pierwszy rzut oka nic szczególnego, mały dron. Ale kiedy ukraiński konsultant do spraw obronności Serhij Bieskrestnow zaczął go badać, odkrył coś głęboko niepokojącego. Ten dron milczał. Nie miał śmigieł? Nie, problem był inny. Komunikacja. Nie wysyłał żadnych sygnałów. I co ważniejsze, nie odbierał żadnych sygnałów. To oznaczało jedno. Nie dało się go zagłuszyć. Nikt go nie pilotował z daleka. Był zdany na siebie. I jak powiedział sam Bieskrestnow, ta technologia stanowi dla nas zagrożenie na przyszłość.
Co przerażające, ta przyszłość nie jest odległą fantazją, jest tu i teraz. Wojna na Ukrainie stała się poligonem doświadczalnym dla nowego wyścigu zbrojeń. Wyścigu, którego sercem jest sztuczna inteligencja. Podczas gdy świat debatuje o etyce AI w salach konferencyjnych, żołnierze mierzą się z konsekwencjami tych technologii na pierwszej linii. I to nie dotyczy tylko jednej strony konfliktu. Sztuczna inteligencja jest też kluczowa dla obrony Ukrainy. Wiceminister obrony mówił o analizie dziesiątek tysięcy nagrań miesięcznie. 50 tysięcy klipów z frontu analizowanych przez AI. To jedyny sposób, by przetworzyć ogrom danych i wyłapać cele na czas. To, paradoksalnie, ratuje życia. Ale to, co ratuje, może też zabijać w nieprzewidziany sposób.
Deweloperzy już myślą dalej. Jeden z prezesów opisuje wizję. Żołnierz w okopie naciska przycisk w aplikacji, dron startuje, znajduje cel, zrzuca ładunek, ocenia uszkodzenia i wraca. Bez joysticka, bez pilota. Szybciej, uważniej, sprawniej niż człowiek. I według niego do 2026 roku takich systemów może być tysiące. Brzmi jak scenariusz z filmu i jednocześnie jest realne. Jednak nawet twórcy tych systemów mają obawy. Poznałem historię Wadima, który tworzy karabiny maszynowe zasilane AI. Jego zespół mógłby aktywować funkcję automatycznego ognia i nie zrobi tego. Dlaczego? Bo boi się błędu.
W chaosie pola bitwy, jak maszyna ma rozpoznać, czy człowiek w polu widzenia jest wrogiem, czy sprzymierzeńcem w zdobytym mundurze? Jak rozpoznać próbę poddania się? To już nie są akademickie pytania. To decyzje o życiu i śmierci powierzane algorytmowi. To właśnie skłoniło prezydenta Ukrainy do apelowania przed ONZ. Nazwał ten wyścig zbrojeń najbardziej destrukcyjnym w historii ludzkości i porównał potrzebę regulacji do działań w sprawie broni jądrowej. Pomyśl o tym przez chwilę. Technologia rozwija się szybciej, niż rządy potrafią reagować, a wyścig trwa. Pytanie nie brzmi już, czy broń autonomiczna zmieni wojny. Pytanie brzmi, czy będziemy mieli nad nią jakąkolwiek kontrolę, kiedy to się stanie. Jeśli ta historia cię poruszyła, tak jak mnie, to znaczy, że powinniśmy o tym rozmawiać głośniej. Nie tylko eksperci ani politycy, my wszyscy. Bo to nie jest tylko problem żołnierzy czy naukowców. To kwestia, która dotyczy przyszłości nas wszystkich.
Daj znać, co myślisz. Napisz komentarz. Podziel się tym odcinkiem. Subskrybuj, jeśli chcesz więcej takich materiałów. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.